Dzień dobry wszystkim. Dziś trzeci lot konkursowy. Miejscowość Września, 200 km. No, godzina 9:32, 15. No, ten się trochę spieszy. No, dosyć ciepławo. 17 tutaj, tutaj 14, ale to w cieniu. Na słońcu jest dużo cieplej. Na słońcu tak około 20 stopni już. Pod wiaterek, czyste słońce. Także jest w miarę ładnie. No już jakiś tam przylot był. 9:20 leciały tam gołębie. 9 już od 9 właściwie. 9:20 leciało z 50. Jastrząb rozwalił je. No na szczęście nie udało się mu nic złapać, ale już troszkę tam straciły gołąbki, wybite z rytmu. I tak tego. No u nas w sekcji 440 na zegar, 88 do konkursu. Ja włożyłem 34. Także tam deczko więcej, dwie sztuki więcej. Jedna zginęła, trzy nowe poszły. Znaczy trzy nowe, no jeden świeży poszedł pierwszy raz. No i tam jeden, dwa spóźniły się z pierwszego lotu, także jeden został w domu. No jeszcze się tam nie nadaje za bardzo. Tutaj jakiś tam leci, ale tak nasz 70 na godzinę, gdzieś 60. Także u nas też, u nas wypuszczona 7:15. Także gdzieś tak 9:15, 9, no gdzieś tak, no. Coś tam może się pojawi, no zobaczymy, no. Te 10:15, no gdzieś tak 3 godziny, 2 godziny 45 minut gdzieś tak, no. Także no, od między 45 a 15 po coś tam się powinno pojawić, no. Jeżeli tam nie miały jakichś tam większych problemów. No coraz mniej tych gołębi, pewnie w oddziale gdzieś 2800 będzie. Na pewno raczej 3000 nie przebije, ale zobaczymy, no. My jako pierwsza sekcja wkładaliśmy. Zobaczymy teraz, jak się odbije, to. Aczkolwiek troszkę później, no udało się. No nic, to na tyle. Czekam na gołębie. Pojawił się pierwszy gołąb. Ać, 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 ać. Ale z góry nie chce siadać. No. Ać, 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 ać. No, trzeba mu troszkę pomóc. Siada piąty. Ać, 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 ać. No, uda się mu ładnie na wlota wylądować. Ać, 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 ać. Jest kolejny. Ać, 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 ać. Już tak z południa bardziej gdzieś. Trzy sztuki dalej. Ać, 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 ać.
Może też ładnie wyląduje. A cia, cia, to chyba świeży, ten co pierwszy raz poszedł. Nie. A cia, cia, cia. Samiczka, ale nietypowana. A cia, cia, cia. Szósty. No, ale już 10 minut od pierwszego, 12 minut. No. 37, 24 po pierwszy. No także rozciągnięte w czasie będą. No i nie widać, ale bardziej z południa gdzieś tak. Jest siódmy. A cia, cia, cia. Jest ósmy. A cia, cia, cia. A cia, cia. A cia, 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 cia. A cia, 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 cia. A cia, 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 cia. No ciekawe, czy coś typowanego? 22. No i dwa typowane teraz. I dwa wcześniej, to cztery typowane. Cztery typy tylko, no dwa miałem zatypować, pewnie nie typowałem ich, wyrzuciłem akurat, bo słabsze były. Się zdawało, a przypierdzieliły, no. Lotnika nie ma takiego fajnego dosyć. Na pierwszym locie był pierwszy, później drugi, a teraz nie ma go jeszcze. Dość fajny gołąbek. No po jego ojcu chyba, nie ojcu, a nie po ojcu jego przyszły dwa. Drugi i trzeci. A tego nie ma, no. No i znów przerwa będzie. Będą kapać te. O, jest dziewiąty z południa. O i to chyba on. A cia, cia, cia. A cia, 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 cia. A cia, cia, cia.
Nie wyrabia się. A, cia, cia, cia. A, cia, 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 cia. Ta, to on. Może tak źle nie będzie. Też typowany, to piąty typowany. No dzisiaj troszkę szybciej wskoczył, w zeszłym tygodniu się trochę ociągał. On by był dużo lepiej, ale traci. No może za dużo gołębi tak nie ma, no. Ale dopiero dziewiąty. 40-20 minut straty do pierwszego. Na gołębniku u mnie, no. Tu jest coś? A, cia, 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 cia. Teraz większe stado. A, cia, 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 cia. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 25 sztuk, ale nic nie siadą. Bo już zaraz będą wracać. Ale tę prędkość mają jakąś taką lepszą, no coś tam było. Dziwnie troszkę, no. Ponad 3 godziny, a one tak dosyć ładnie tną. O, a, siada jeden. Dziesiąty. A, cia, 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 cia. A, cia, cia, cia. A, cia, cia, cia. A, cia, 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 cia. Typowana na pewno. A, cia, cia, cia. A, cia, cia, cia. Chyba 45. A, cia, cia. A, cia, cia, cia. A, cia, cia. Na pierwszym locie weszła do kogoś. Wziął chipa i ten. A teraz dwa razy ładnie dosyć przyszła. No dzisiaj może będzie w konkursie, no ale starszy do konkursu. Dziesiąte.
Ale coś ten konkursik się powinien przedłużyć trochę. Że może być tego, no. U nas 88 do konkursu tylko. Także pomału już koniec konkursu. Kolejny, też z południa. Teraz następny. Dwa. A, cia, cia, cia. A, cia, cia, cia. A, cia, cia, cia. Jedno typowane, a druga nie moja. A, cia, cia, cia. No tylko jeden. No szósty typowany, czy siódmy chyba. 7 typowanych na pewno. Dwa tak pod znakiem zapytania. Znaczy jeden na pewno i tam nie zatypowałem. No i znów tak będzie, no. Trzeba trochę poczekać pewnie. Kolejne dwa. A, cia, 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 cia. O, typowany czerwony. Może usiądą. No. A, cia, cia, cia. No chyba dwa typowane. Może, może. A, cia, cia, cia. Czerwony pierwszy. Jest. No jeden typowany, ósmy. Może, może. Jakimś cudem. Widać, że lot raczej ich będzie troszkę rozciągnięty, to może coś tam się uda więcej tych konkursów złapać, aczkolwiek no różnie może być, no. No zbliża się do połowy.
No jest 21 sztuk. No tutaj ładnie 6, 7 chyba na raz przyszło. Właściwie to tak się zleciały, nie? Ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, sześć. Zleciały się na raz. No, ale jeszcze nie ma. O, jest 22. No jeszcze 12 sztuk brak, no. Coś tam się pojawił. A, cia, cia, cia. No, strasznie wypłoszone te gołębie. No chyba za dużo nakarmione, aczkolwiek no bardzo to tam nie były, no. Drobniutkie zostały i... A ciacia, on ma siły jeszcze jak na maraton, no chyba. No. Typowany, no. Pierwszy być, a on na końcu, jeszcze nie na końcu, no. No dobra, na tyle z przylotu na razie. Później jakieś podsumowanie. Już z wynikami i tego. Podsumowanie lotu września. No lot taki wyszedł <laughs> nie za specjalnie. Gołębie tak się dały jak się dały, no może nie tak najgorzej, ale jednak no, troszkę te przerwy za duże były. No i zeszło 29, 28 pierwszego dnia. Jeden przyszedł drugiego dnia, tylko 7, 7:34. No i 29, 5 gołębi do tyłu. No tutaj typowane. Tu mała przerwa, ale później tak w miarę. Aczkolwiek wyszło tak nie za bardzo w oddziale. No, w sekcji trochę lepiej wyszło. W sekcji wyszło tam czwarte miejsce z siódemki i czwarte chyba. I czwarte z typowanych tam. W sekcji 4 typowane się udało. Tu września. No wolny lot 1185. 983 ostatni, no ale te gołębie jakoś tak dziwnie zaleciały. No co to widać po tych, no po procentach. Północna sekcja 15%, centralna z dalszym kilometrażem 25%, południowa 24%, no i centralna z krótkim <laughs> kilometrażem, my najmniej włożonych, najmniej złapanych, jeszcze oderwane 18%. No może nie tak najgorzej, ale no troszkę Zadecydowało to o jakimś tam wyniku. Tutaj no stypowanych 8 z całości. Tutaj niektórym się udało. 8 hodowcom po komplecie. No ja dopiero 35. miejsce, dwa konkursiki. Także no wiąże się to ze spadkiem. <laughs> Troszkę tam się spadło. Z 11 na 20 któreś tam bodajże. Tak, tutaj z 11 na 24. 11 konkursów. Pierwszy 21, no tutaj. W siódemkach podobnie. W siódemkach podobnie. Tutaj no siódemek sporo osób zdobyło. 31, no ale niestety no ja jestem pierwszy, 32 z 6 konkursami. No 4 minuty brakło, żeby tam ten siódmy i ósmy weszedł. No właściwie minutka brakło, żeby weszedł. No ale niestety no troszkę brakło szczęścia <laughs> gołębiom i niestety tak jest. No i tutaj z kompletem konkursów 23 hodowców, 7 z całości. Ja jestem 26. Niby mam 20 konkursów, 413 punktów. No troszkę lotów braknie, żeby to poprawić. I tak, no. Zobaczymy, no jeszcze dwa loty, no. Słabo, że się nie zeszły gołąbki. Liczyłem, że coś tam więcej dojdzie, no. Przynajmniej ze 3 sztuki jeszcze tam powinny dojść, no ale nic nie doszło. No ta jedna taka, no dość niezmęczona, pewnie gdzieś tam weszła, ktoś puścił, no. Także zobaczymy, no gdzieś tam błąd był. <laughs> No trzeba tam zobaczyć, co tam się stało. Na pewno gołębie jakieś tam przyleciały, no były wypłoszone, no może za dużo nakarmione czy coś, no ale to tam no brakło trochę przede wszystkim szczęścia i tyle, no. Zobaczymy, jak tam jest. No następny lot, no 29, niby ten jeden jeszcze jest tam niewłożony. W rezerwie był, ale raczej chyba troszkę za daleko na niego będzie, także 29 na przyszły lot. No już 250 km, dalsza odległość, no zobaczymy, jak tam będzie to wszystko. No.
Tego no. Także no na razie na tyle. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, dobry lot.